Witamy wszystkich na tym kanale YouTube. Ten kanał na YouTubie Serce Jezusa czeka na Was z prezentami i przekazuje Wam niebiańskie listy miłosne, jakie otrzymaliśmy wtedy i teraz od Pana naszego Jezusa Chrystusa i Najświętszej Maryi Panny, abyśmy mogli się odpowiednio przygotować na niebiańskie wesele Bóg Berenek. Dziś prezentujemy Słowo Boże wypowiedziane przez naszego Pana Jezusa Chrystusa za pośrednictwem Świętej Wirginii w Rumunii. Fragmenty Słowa Bożego o strasznym sądzie, część 1. Wybór tekstów ze Słowa Bożego na ten temat. Ojcze, dla dużej populacji zbudowano fabrykę chleba i ta fabryka nie produkuje już chleba tylko z czystej pszenicy, robi dużo mieszanki. W ten sam sposób doszło do zamieszania w wierze i świat nie wie już, w co wierzyć. Ojcze, ojcze, biada tym, przez których przychodzi głupota. We Włodzimierzu aniołowie odprawiają liturgię i nabożeństwa, a ojciec chce, aby tak było, dopóki nie zostanie ponownie otwarte. Och, jak błyskawica, ogień pojawi się na ziemi, a niegodziwi i niewierni pokutują, ale wtedy będzie już za późno. Moje kwiaty, powtarzam wam, na ziemi narodziło się wielu fałszywych proroków. Ojcze, poznaj proroków, że nie wszyscy są ode mnie. Ten, który niesie mój krzyż, wierz mu. Wielu zostało pasterzami owiec, ale gdy przyszedł wilk, opuścili je. Synowie, nie wszystkie wiatry, które wieją, pochodzą ode mnie. Uważajcie, kto niesie mój krzyż, wyznając Boga ciałem i duchem, ten jest ode mnie, bo krzyż to cierpienia i czyny. Kto wyznaje Boga i pije złe napoje, z wyjątkiem wina, nie jest ze mnie. Moje dzieci, dzisiaj nikomu nie jest łatwo wyznać Boga. To krzyż żelazny, bo to teren zaminowany. Jak wiele wycierpiał Pan na ziemi! Czy Bóg nie mógł obronić swojego syna? Ale dał mu przykład cierpienia, że gdyby go bronił, prorocy pozostaliby kłamcami, a Bóg nigdy nie kłamie. Daniele, poszukaj w Piśmie Świętym i zobacz, jaki punkt mamy przed sobą. Ten punkt jest symbolem, ten punkt, który znajdował się przed ciężarną kobietą, która stała ze stopami na księżycu i miała rodzić, a ktoś czuwał, żeby wiedzieć, kiedy urodzi, aby połknąć dziecko, aby to, co się dokonało, nie działało już przez Pana Jezusa Chrystusa. Ta uwaga została wypowiedziana i ktoś to obserwuje, więc nawet teraz proroctwo zostało zablokowane. Potem prorocy będą się rozmnażać. Usłyszycie, że Bóg tam działa. Nie idź z zewnątrz, usłyszysz, że umarli powstają. Nie odchodźcie, bo to nie są moi prorocy i oni was zwodzą.
Pamiętaj, że pracy już nie ma. Był w Władimiresti, był w Maglawit, był i jest tutaj, był w Arsenie Boka, ale co tam zrobił? Uważajcie, bo wielu odwróciło się od sprawiedliwych proroctw i nie mówi już prawdy. Że to proroctwo nie było i nie będzie więcej. Bądźcie wierni i pracujcie aż do ostatniego razu. Jest wiele rzeczy, zarówno dobrych, jak i złych, i musisz je znać. Chrześcijanin gościł diabła, który się przebrał, a inny chrześcijanin gościł Boga, ale go nie znał. Dlatego poznajcie się dobrze, abyście się nie oszukiwali. Synowie, że to proroctwo nigdy nie było i nigdy więcej nie będzie. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 10 marca 1971 roku. Dzieci, zwiedziłem tę krainę daleko i szeroko, policzyłem źródła wody i nie znalazłem ich tak wiele, jak wiedziałem. Po wielu źródłach nie ma już śladu, a na ich miejscu znajdował się Pit Brandy. Christianie, pij brandy, brandy cię zalewa. Przychodzi fałszywy prorok i każe wam pić brandy, chrześcijanie. I będziesz pić, bo tak chcesz, ale mnie już więcej nie zobaczysz. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 7 października 1973 roku. Jest jeszcze czas i nadchodzi drugi czas Pana Jezusa, ponieważ Jego czas się powtarza. Jest inny czas i inny czas, a po tych dwóch czasach przychodzi Pan Jezus z całym swoim tchnieniem, z całą swoją chwałą. Nie gincie w tych dwóch czasach. W tych dwóch czasach wiele się dzieje, wielu grzesznikom zostaje przebaczone. Nawet abortowane dzieci zostaną wyrwane z piekła. Wiele dusz, które popełniły samobójstwo własnymi rękami, zostanie wyprowadzonych z piekła. W ciągu tych dwóch czasów powstanie między wami wielu bogów. Będą fałszywi prorocy, którzy będą czynić znaki i cuda oraz wskrzeszać umarłych. Duchy zmarłych wyjdą na powierzchnię ziemi i przemówią. Nie idźcie do nich, bo oni przyjdą do waszych synów i do was, kobiet, aby ich policzyć po imieniu. Nie opuszczaj swojej żony, bo według prawa tylko jedna kobieta jest daną do opieki nad mężczyzną. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 9 lipca 1975 roku. Moje dzieci, w tym celu Bóg posyła swego ducha ze swego nieba na glinę ziemi, tak jakbyś miał kawałek, tak i z tym ciałem. Komu się podoba, okej, komu się to nie podoba, niech ucieka, bo wyszło wielu fałszywych proroków. Słuchaj, ojcze, są prorocy, którzy prorokują przez liść, śpiewają przez liść. Są prorocy, którzy prorokują poprzez skrzypce, prorokują poprzez gitarę.
To prorocy, którzy prorokują poprzez taniec. Są prorocy, którzy prorokują przez pocałunek. Tysiące i miliony. To nie liść i trawa, ilu jest proroków, którzy zwodzą człowieka. Ale Bóg ma tylko jedną strunę i jedno narzędzie. Jest ich wiele, ale się skończyły i na koniec został jeden. I w owym dniu przyjdą czterej bracia z czterech stron i będą mieli cztery instrumenty i razem z nimi będą śpiewać swoją pieśń, nie przeciwko wam, i każdy będzie śpiewał swoją pieśń, jedna na zmartwychwstanie umarłych, inny, aby wezwać na sąd ze wszystkich zakątków ziemi, inny dla innego, inny dla innego. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 27 marca 1977 roku. To już koniec dzisiejszego programu. Niech Cię Bóg błogosławi i strzeże blisko swego najświętszego serca. Amen.